Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Jestem Chimek. W popularnych dyskontach zazwyczaj robimy zakupy spożywcze. To bez wątpienia główny powód, dla którego je odwiedzamy. Jest jednak w błędzie ktoś, kto zakłada, że to wszystko, co popularne sklepy mogą nam zaoferować. I jakoś specjalnie nie muszę do tego przekonywać. Niniejsza oferta Kaufland to duży wybór kosmetyków, środków czystości i higienicznych. Jeżeli szukamy taniego proszku do prania czy żelu pod prysznic, bez wątpienia warto się za nimi rozejrzeć w tym sklepie. Zwraca uwagę także i oferta przemysłowa, szczególnie akcesoria kuchenne czy drobne sprzęty A G D. A czasem nawet nie takie drobne. W aktualnej ofercie znajdziemy na przykład maszynę do szycia, która w dzisiejszych czasach jest niezwykle pożytecznym urządzeniem w domu. Pod warunkiem, że ktoś wie, jak się nim posługiwać, a liczba takich osób w ostatnich latach chyba znacząco zmalała. Ale tak tylko przypuszczam. Jeżeli więc umiesz, lubisz lub czujesz potrzebę samodzielnego skrócenia jakiejś odzieży czy zacerowania dziury w skarpecie, to jest to bez wątpienia sprzęt niezwykle praktyczny i pomocny. A jeżeli wolisz nowe rzeczy, to w Kauflandzie także coś dla siebie możesz znaleźć. Zapraszam więc do przejrzenia oferty i zapewniam, że jest szansa, że gdy wybierzesz się tam na zakupy, to możemy się tam na siebie natknąć. Ja bowiem lubię odwiedzać ten sklep. Miłej lektury zatem i do zobaczenia w sklepie.